Niesamowite sylwetki, nowi mistrzowie w dosłownie każdej męskiej kategorii oraz zapowiedzi rekordowych w skali kulturystyki nagród pieniężnych. W miniony weekend odbyło się Arnold Classic, prestiżowe zawody sylwetkowe towarzyszące ogromnemu fitnessowemu wydarzeniu organizowanemu przez samego Arnolda Schwarzeneggera. Śmiało można powiedzieć, że tegoroczna edycja była wyjątkowa. Nie obyło się bez ogromnych niespodzianek zarówno na scenie, jak i poza nią, więc postanowiłem zebrać wszystkie wydarzenia w jedno miejsce i podsumować to, co się działo. Zacznijmy od tematu z tytułu odcinka. Zwycięzcą w kategorii Classic Physique został Wesley Vissers, 30-letni kulturysta z Holandii, który dotychczas, poza kilkoma zwycięstwami w pomniejszych zawodach pro, nie miał na koncie niemal żadnych sukcesów na większą skalę. Jednak tym razem wszedł on na scenę i pozamiatał niemal całą światową czołówkę, w tym Ursa Kalecińskiego, Briona Ensleya i przede wszystkim Ramona Queiroza, który od 2 lat jest najlepszym zawodnikiem klasycznej sylwetki zaraz po Chrisie Bumsteadzie i bronił tutaj tytułu zdobytego na ubiegłorocznym Arnold Classic. Gdy spojrzymy sobie na zdjęcia z porównań tej dwójki, to w oczy od razu rzuca się pierwsza rzecz. Wesley jest wyższy, a przez to jest większy i masywniejszy. Dlaczego jest to ważne? Sędziowie Classic Physique ewidentnie zwracają na to uwagę, bo z jakiegoś powodu na Olympii 2021 nie wybrali Terence'a Ruffina, tylko Cbuma. Wracając jednak do naszego porównania. Ta różnica w rozmiarach jest widoczna szczególnie z tyłu, gdzie Ramon, mimo posiadania naprawdę świetnych pleców, został nieco zdominowany. Bokiem podobna historia. Brazylijczyk jest mniej postawny, ma mniejsze barki, ramiona i kaptury. Na jego korzyść przemawia tak naprawdę jedynie lepszy kształt V w górnej części ciała i nieco mocniej docięte pośladki. W każdym innym aspekcie Wesley czysto kulturystycznie po prostu wygrywa. Zwycięstwo Vissersa wygląda jak sygnał od sędziów, którzy chcą powiedzieć: hej, teraz to ten gość jest top 2 na świecie i jeśli ktoś ma walczyć z Bumsteadem na Olimpii, to właśnie on. I mi osobiście bardzo podoba się takie rozwiązanie, bo jestem fanem Wesleya od dobrych kilku lat. Przez ten czas zdążyłem zaobserwować, że jego sylwetkę albo się kocha, albo nienawidzi, bo ludzie od zawsze są podzieleni w tym temacie. Jedni porównują jego strukturę do Arnolda Schwarzeneggera, a inni mówią, że jego talia jest kwadratowa i nie pozwoli mu to walczyć ze światową czołówką. Tak przynajmniej mówili do teraz, zanim Holender wygrał Arnolda, ale szczerze mówiąc, mieli oni powód, by tak myśleć, bo dotychczas na Olimpii nigdy nie uplasował się on wyżej niż na 7. pozycji, co notabene osiągnął w zeszłym roku. Jak tak porównuję sobie zdjęcia z właśnie Olimpii 2023 i tegorocznego Arnold Classic, to w sumie nie widzę tu jakiejś znacznej poprawy w sylwetce. To sprawia, że tym bardziej cieszę się, że Wesley nareszcie został doceniony. Trzecie miejsce w klasycznej sylwetce zajął Urs Kaleciński, który dodatkowo zdobył bonusową nagrodę dla najlepiej pozującego zawodnika. Czwarty był Breon Ansley, a czołową piątkę zamknął Michael Daboul. Tak wygląda karta z oficjalną punktacją, na której możecie sprawdzić dokładne wyniki. Pamiętajcie, że w kulturystyce im mniej ktoś otrzyma punktów, tym wyższe miejsce zajmie. Przejdźmy sobie do równie ciekawej kategorii Open, w której pierwsze miejsce zajął Hadi Choopan.
Mr. Olympia z 2022 roku, po porażce i zajęciu drugiego miejsca w 2023, bardzo chciał udowodnić, że wciąż potrafi wygrywać zawody na najwyższym poziomie. Gdyby teraz przegrał, byłby na bardzo niewygodnej pozycji do walki z Derekiem Lunsfordem na tegorocznej Olimpii. Tutaj Dereka co prawda nie było, ale pojawił się m.in. Samson Dauda, który od jakiegoś czasu robi szalony progres i depcze Choopanowi po piętach. No i nie zapominajmy, że wygrał Arnolda w zeszłym roku, więc był mistrzem broniącym tytułu. Hadi przygotował jednak tak dobrą formę i wniósł na scenę tak kompletną sylwetkę, że raczej nie było opcji, żeby tego nie wygrał. Choć nie można powiedzieć, że była to kompletna dominacja, bo Samson jest naprawdę ogromny. Zresztą spójrzmy na porównania. Dauda był widocznie większy i pełniejszy, ale przegrał definicją, która zresztą jest znakiem rozpoznawczym perskiego wilka. Gdy panowie stali przodem lub bokiem, można było się jeszcze kłócić, kto powinien wygrać, ale gdy odwrócili się tyłem do publiczności, wszystko stało się jasne. Plecy Hadiego wcale nie odstawały rozmiarem, a na jego udach i pośladkach było widać zdecydowanie więcej szczegółów niż u jego rywala. Wątpliwości nie mieli również sędziowie, którzy zarówno w ocenie wstępnej, jak i finałach dali Choopanowi najlepsze możliwe noty. Zaraz za tą dwójką na trzecim miejscu rywalizację zakończył Rafael Brandao, który moim zdaniem zasługuje na ogromne wyróżnienie, bo nie jestem w stanie wymienić bardziej estetycznego zawodnika kulturystyki Open. Zaliczył on też spory progres względem swojego ostatniego startu. Brazylijczyk był w stanie zbudować dodatkową masę mięśniową bez psucia swoich świetnych proporcji i poprawił definicję, co widać było po jego bardzo dobrze wyseparowanych dwugłowych uda. Zaraz za podium na czwartej pozycji wylądował świetny Jonathan De La Rosa, który zdecydowanie przerósł oczekiwania, bo nie wiem, czy ktoś spodziewał się go tak wysoko. A piąte miejsce przypadło Jamesowi Hollingsheadowi. W Open organizatorzy również przyznają dodatkowe nagrody. Pierwsza z nich, dla najlepiej pozującego zawodnika, trafiła w ręce Samsona Daudy i z tym werdyktem zgadzam się w 100%. Drugą natomiast o nazwie Most Muscular według nazwy otrzymuje kulturysta najbardziej umięśniony. To wyróżnienie trafiło do Hadiego Choopana, jednak wydawało mi się, że powinien otrzymać je Samson, który waży zdecydowanie więcej. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a ja tymczasem wrzucam wam kartę z dokładną punktacją, jeśli ktoś chce zapauzować film i się przyjrzeć. W kategorii Men's Physique również mamy nowego mistrza. Rywalizację w plażowych spodenkach wygrał Diogo Montenegro, który w zeszłym roku był drugi, zaraz za Erinem Banksem. Pod nieobecność ubiegłorocznego zwycięzcy Brazylijczyk miał otwartą drogę na szczyt i nie zmarnował swojej szansy. Przygotował świetną formę, która pozwoliła mu pewnie zgarnąć pierwsze miejsce. Sylwetka Diogo ma bardzo ciekawą strukturę. Posiada on naprawdę wąską talię na samym dole tułowia, który od razu od niej rozszerza się i w połączeniu z wielkimi najszerszymi tworzy genialny kształt litery V. Wygląda to na tyle dobrze, że nie przeszkadzają nawet lekko rozmyte mięśnie proste brzucha. Za Montenegro pierwszą piątkę utworzyli kolejno Vinicius Lima, Vitor Chavez, Kyron Holden oraz Corey Morris. Tutaj oczywiście karta z pełną punktacją. Na Arnold Classic nie rozgrywa się wszystkich kategorii kulturystycznych, jakie istnieją, tylko większość, a dokładniej mówiąc 7 z 10 oficjalnych kategorii federacji IFBB Pro. Organizatorzy zrezygnowali z kulturystyki ciężkiej kobiet, Women's Physique oraz Figure.
Nie zrezygnowali oni natomiast z bardzo ciekawej klasy, jaką jest kulturystyka na wózkach, w której notabene obecnym mistrzem Olimpii jest Polak, Karol Milewski. Nie startował on jednak na Arnold Classic, ale na scenie pojawiło się 7 innych zawodników, z których najlepszy okazał się Rajesh John z Indii. Tak samo jak Milewski jest pierwszym Polakiem w historii, który wygrał jakąkolwiek kategorię na Olimpii, tak samo John jest pierwszym hinduskim mistrzem Arnolda. Oglądanie rywalizacji na wózkach zawsze wywołuje u mnie ogromne emocje. Aż w głowie się nie mieści, że da się zbudować tak kompletną sylwetkę mimo poruszania się na wózku. Jest to absolutnie inspirujące. To by było na tyle z męskich klas, więc możemy szybko przejść do rywalizacji pań. Tak jak wspomniałem, Arnold Classic zrezygnowało z organizacji aż 3 kobiecych kategorii, ale wciąż pozostali przy m.in. bardzo popularnym bikini, gdzie w końcu mogę powiedzieć, że ktoś obronił tytuł z zeszłego roku. Ta sztuka udała się kanadyjskiej zawodniczce, Laura Lee Chapadeau. 28-latka była szalenie mocno docięta jak na standardy bikini i pewnie mocno pomogło jej to zająć pierwsze miejsce. Wyprzedziła ona Amy Delgado oraz Vanię Augustę, które uzupełniły podium. Zatrzymam się jeszcze na chwilę przy zawodniczce, która zajęła czwarte miejsce. Była to bowiem Angelika Teixeira, która poza tym, że jest dwukrotną zwyciężczynią Olimpii z lat 2017 oraz 2018, to urodziła łącznie dwójkę dzieci, z czego najmłodsze na początku ubiegłego roku. A teraz wygląda tak. To także jest strasznie imponujące i zasługuje na wyróżnienie. Na wyróżnienie zasługują także wszystkie zawodniczki kategorii fitness, które poza samą formą i sylwetką musiały przygotować indywidualne układy gimnastyczne, które także były oceniane przez sędziów. Tutaj mistrzyni z ubiegłego roku również udało obronić się na tronie, bowiem pierwsze miejsce przyznano doświadczonej Ariel Kadr. W kategorii wellness, którą chyba najłatwiej opisać jako bikini z większą masą mięśniową, górą była Francelle Matos, obecnie panująca mistrzyni Olimpii, więc tutaj także obyło się bez niespodzianek. Niestety na scenie Arnold Classic nie pojawił się żaden polski kulturysta ani kulturystka, ale za to w rywalizacji strongman mogliśmy oglądać aż dwóch naszych rodaków, czyli Oskara Ziółkowskiego oraz Mateusza Kieliszkowskiego. Ten drugi nie dość, że poradził sobie bardzo dobrze, to jeszcze zajął drugie miejsce zaraz za aktualnym najsilniejszym człowiekiem świata Mitchellem Hooperem. Mateusz zebrał bardzo dużo punktów, startując w niesamowicie mocnym line-upie, więc chyba w końcu można powiedzieć, że pierwszy raz od kilku lat Kielich ma za sobą start, z którego może być zadowolony. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście na moim kanale zobaczyć skrót zawodów Arnold Strongman Classic, w których omówiłbym każdą konkurencję po kolei. Jeśli spodobał Ci się ten film, to zapraszam również na mój profil na Instagramie, gdzie rywalizację podczas Arnolda relacjonowałem na bieżąco. Dzięki za oglądanie.